Pan Bóg mnie po prostu kocha. On zna wszystkie moje słabości, wszystkie moje głupoty, wszystkie moje grzechy, a mimo to cały czas pokazuje mi, że On mimo tych moich grzechów, mimo tej mojej słabości, On mnie kocha, On za mnie wtedy na Golgocie oddał życie, a przecież jako Pan Bóg wiedział to wszystko. On wie to, czego ja dziś też nie wiem. Jak jeszcze mogę Go zawieść? Chciałbym nie zawieść Jego, Gosi najbliższych. Tylko Pan Bóg wie, ile razy ja jeszcze na tej drodze z sercem ciężkim od win stanę i będę do Niego wracał, co jeszcze jestem w stanie Mu przynieść. I On nie zmienia tego, że nadal jest w tym miłość, że mnie kocha. I uczę się tego, to jest chyba najtrudniejsza lekcja, i pomału zaczynam łapać, o co chodzi w modlitwie pańskiej stopniowo, że ta miłość Pana Boga, ona po prostu musi rodzić moją miłość, a tą moją miłość musi rodzić do siebie też, tą umiejętność wybaczenia sobie, przyjęcia siebie, ale też przede wszystkim do ludzi wokół mnie. A ja jestem raptus, jestem porywczy. Przyjaciele żartują, że mam krótki lont i się bardzo błyskawicznie uruchamiam i przecież ja zawsze wiem lepiej, przecież ja bym to zrobił dużo lepiej, inaczej. A właśnie ta miłość Jezusa gdzieś pozwala zaczynać kiełkować mojej miłości i pozwala mi się odnaleźć w modlitwie pańskiej i przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy. I to nie chodzi o winy typu ktoś nam tam, prawda, nie wiem, ukradł stówkę, czy popełnił wobec nas ciężkie przestępstwo. To przebacz, jako i my przebaczamy, to znaczy, że ja właśnie potrafię na przyjaciela, często z własnej kackowej ekipy, ze wspólnoty, czy ja potrafię na niego spojrzeć z miłością, czy to nie jest tak, że, prawda, Panie Boże, no zrób coś z nim. Nie, Panie Boże, zrób coś ze mną. Jego kochasz tak samo jak mnie, nie znam wszystkich wątków, które go bolą, gryzą, z którymi on przechodzi codzienność, tak jak on nie zna moich, nie wie, co jest moim lękiem, strachem danego momentu. A Pan Bóg zna nas wszystkich, wszystkim nam przebacza, wszystkich nas kocha i do tej miłości zaprasza. I dopiero to znowuż jest jakieś odkrycie na tej drodze. Książka Chiary Amoret w tym zakresie była dla mnie bardzo taka pomocna. To odkrycie w ogóle całej modlitwy pańskiej, ale też tego, dlaczego akurat Jezus uparł się i tej modlitwy, jedynej zresztą, której wprost nauczył chłopaków, apostołów, no właśnie podjął i tak ją zbudował. Tam nie ma niepotrzebnych słów, a ja jestem na etapie odkrywania i przebacz nam nasze winy, tak jak my przebaczamy. Więc ta droga, która zaczęła się w 2010 roku, trwa i to jest najlepsze, co mnie mogło spotkać, bo to jest stopniowe, małymi krokami naprawianie moich relacji, tych najważniejszych, z Gosią, z żoną, relacji do dzieci, zrozumienia dzieci, dziś już dorosłych, mających swoje życie, dostrzeżenie tego, że oni mają prawo mieć swoją drogę, a nie mają realizować moją wizję. Wiele rzeczy, które się zaczęły dalej, to dziś mogę się podzielić tym, że po prostu one są czasami wręcz niemożliwe. To, co robi na przykład właśnie Stowarzyszenie Katolickie Centrum Kultury, o którym wspomniałem, od rzeczy tak wielkich jak budowa taka fizyczna z żelbetonu powstające Katolickie Centrum Kultury w Gdyni, ale też poprzez poszczególne wydarzenia, relacje, kontakty, znajomości, często z całego świata, które Pan Bóg mi dał, jak to zestawię ze swoją historią chłopaka, który przyjechał z wioski Kikuł w 2000 roku do Gdańska, wydają się po prostu totalnie niemożliwe, nierealne. I to też jest coś, czego ja się uczę, że dla Pana Boga naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. I w tym zakresie przebaczenia tego, z czym ja mam sobie problem często przebaczyć, i tego, że On potrafi naprawdę dla nas, swoich dzieci, przygotować to, co najlepsze. Ta scena w Kanie Galilejskiej, ona też mi jest coraz bardziej bliska i nie przez smak wina, bo na tej mojej drodze do Pana Boga bardzo mi pomaga dzieło, do którego też Pan Bóg mnie w pewnym momencie podprowadził, oczywiście rękoma i sercem Gosi, mojej żony, czyli abstynencja w krucjacie wyzwolenia człowieka. Ale ta Ewangelia o cudzie w Kanie Galilejskiej jest mi bliska, bo tam pada takie zdanie o tym najlepszym winie i to w ogóle takim, że nawet już dobrze rozkręceni weselnicy doceniają je. Starosta weselny mówi, że przecież ono jest, nie wiem, tak samo dobre jak to, które było pierwsze podane, czy nawet lepsze. I taki jest Pan Bóg. Pan Bóg chce zawsze dla mnie tego, co najlepsze. Oczywiście największą głupotą jest to, kiedy ja próbuję zrobić coś po swojemu. Kiedy On mi czasami łopatologicznie pokazuje, czego ode mnie chce, albo co by chciał, co dla mnie przygotował, a ja mówię: Panie Boże, dobra, dobra, okej, ale wiesz, najpierw jeszcze to i tamto, bo ja tak uważam. Tak sobie myślę, ja nie miałem taty, ale myślę sobie, uczę się być ojcem cały czas, tak jak powiedziałem, dzieciaki dziś już są dorosłe. Myślę sobie, że to właśnie jest to ojcostwo, to To chcenie dobra, ale takie też pozwolenie parzenia się, zrozumienia samemu pewnych rzeczy, no to jest właśnie ta z kolei rodzicielskość tak naprawdę Pana Boga, Jego matczyność, Jego ojcostwo. Ja też go doświadczam i no, trudno mi powiedzieć, bo Pan Bóg jest jak tata, no bo ja tego nie doświadczyłem w rozumieniu tego wzoru ojcostwa ziemskiego, ale myślę sobie, że właśnie nie mam tego braku i może dlatego jakoś sobie gdzieś tam razem z Gosią poradziliśmy z wychowaniem dwójki dzieci od pewnego, ja oczywiście od pewnego ich momentu, no bo jak nie wiedziałem jak, to z pomocą przychodził Pan Bóg, czy to właśnie przez Jego Słowo, Ewangelię, Księgi Pisma Świętego z jakimiś wzorami, z jakimiś przykładami. A kiedy już trzeba było po prostu rozłożyć ręce i powiedzieć, no nie rozumiem tej sytuacji dotyczącej, nie wiem, syna czy córki, to On się nią zajmował i robił to znowuż w najlepszy z możliwych sposobów. I to kolejna rzecz, którą Pan Bóg właśnie najlepszą z możliwych dla mnie mi dał, czyli to wejście w różne moje braki, których zabrakło w domu. Jeśli słuchasz tego świadectwa, jednego ze 100 na stulecie diecezji, nawet jak się denerwujesz, że go słuchasz, bo nie lubisz takich ludzi, którzy tak siedzą i coś ci mówią, to chcę ci powiedzieć, że Pan Bóg zna wszystkie twoje braki, one nie są mu obce, nawet te, które chowasz przed sobą, tak jak ja chowałem swoje. I On po prostu chce wejść w nie i je wypełnić w najlepszy z możliwych sposobów, najlepszymi rzeczami. Jak jesteś pusty jak stągiew kamienna, to Pan Bóg chce cię zalać najlepszym winem. I wrócę do tego, że i wtedy tak bardzo boli i tak bardzo powoduje żal. I wtedy też zaczynam rozumieć to, o co tu chodzi z warunkami dobrej spowiedzi, szczery żal za grzechy, kiedy faktycznie spowiedź boli, bo jest szczery żal własnej głupoty, którą się zrobiło, a nie jest taką mechaniczną formułką, którą gdzieś tam od czasu do czasu realizowałem, czy odklepywałem, czy wypadało. Dziś kocham ten sakrament i zachęcam Cię, żebyś też się w tym sakramencie rozkochał. Nie pamiętam już, który ksiądz, ale na jednej z rekolekcji rozłożył na części pierwsze tą przypowieść o miłosiernym ojcu, tudzież marnotrawnym synu. I jak mam problem ze spowiedzią, bo wciąż go mam, wciąż czasami mam tonę powodów, żeby z niej nie skorzystać, to wracam właśnie do tego rozdziału Ewangelii Łukasza, żeby w tym synu, który wraca, trochę wyrachowany, u ojca będzie mi lepiej, trochę niepewny, że to przebaczenie może nastąpić, uczyń mnie jednym ze swoich najemników, a Pan Bóg wypełnia to po swojemu. Biała szata, sandały na nogę, pierścień na rękę. Zaczynasz od nowa. On jest większy od moich obaw i moich lęków.
I niech tak będzie.